Dzień dobry. W dzisiejszym filmie chciałabym z Wami porozmawiać na temat tego, jak w miarę bezpieczny sposób wprowadzić do pielęgnacji kwasy. W miarę bezpieczny nie chodzi tutaj o zdrowie, tylko o kondycję naszej skóry, by było to takie w miarę gładkie wejście w tę pielęgnację kwasową. W miarę gładkie, bo jednak kwasy pamiętamy, że zawsze są silnymi substancjami, intensywnie oddziałującymi na skórę i długotrwale. O tym warto jest również pamiętać. Dlaczego długotrwale oddziałują na skórę? Ponieważ kwasy są takimi substancjami, patrząc bardzo na ogół kwasu, już bez podziału tego, o który kwas dokładnie chodzi, to patrząc tak na ogół kwasów, to to są cząsteczki, które mają szansę penetracji naskórka. One sobie w naskórek wnikają i wnikając niszczą, dezaktywują desmosomy, czyli wiązania pomiędzy komórkami. Czas działania takiego kwasu jest uzależniony od tego, jaki to jest rodzaj cząsteczki, jak on głęboko wnika, na co sobie tam może zadziałać oraz czasami też tego, jak długo on pozostaje na naszej skórze. Ale w momencie, kiedy już minie czas jego oddziaływania na skórę, to tak naprawdę to był tylko pierwszy etap jego działania w kolejnych dniach. W miarę tego, jak nasza skóra produkuje sobie kolejne komórki naskórka, a te stare, pomiędzy którymi doszło do uszkodzenia desmosomów, są wypychane ku górze, one łatwiej się złuszczają i odpadają. Dlatego w kontekście kwasów zawsze warto jest pamiętać, że mówiąc o działaniu kwasów, chodzi nie tylko o ten moment ich nałożenia na skórę i ewentualnie do kolejnego mycia twarzy, tylko to, jak kwas oddziałuje na skórę, zostaje z nami ten efekt jeszcze na kilka kolejnych dni, nierzadko tygodni. Tu wiele zależy od stężenia, rodzaju kwasu, wrażliwości naszej skóry, a także tego, jak nasza skóra produkuje nowe komórki naskórka. Więc jak wejść sobie w miarę bezpiecznie w tą pielęgnację kwasową, o tym będziemy mówić dzisiaj. Zapraszam serdecznie do oglądania, jeżeli tylko ten temat Was interesuje. Przygotowałam sobie dwa kosmetyki, które chciałabym pokazać jako takie przykłady, jak można wejść w tą pielęgnację kwasową, wykorzystując dwa całkowicie różne kosmetyki. Pierwszym kosmetykiem jest krem Slavia i to jest też krem, od którego ja sobie zaczęłam przygodę z pielęgnacją kwasową, z tego względu, że jest to kosmetyk, który zawiera glukonolakton. To jest kwas o bardzo dużej cząsteczce i on jest określany jako kwas o bardzo delikatnym działaniu. Więc przede wszystkim polecałabym na sam początek spróbować sobie zrobić podejście do takiego kosmetyku kwasowego, który zawiera kwas o dużej cząsteczce. Dlatego, żeby zobaczyć takie delikatne działanie kwasowe, jak nasza skóra na to reaguje, bo zawsze łatwiej jest zintensyfikować efekt poprzez nakładanie częstsze, większej ilości albo zmianę kosmetyku kwasowego na taki, który ma kwas o mniejszej cząsteczce, a przez to o mocniejszej penetracji, niż na odwrót, bo w przypadku kosmetyków kwasowych wiecie, co jest bardzo trudne? Że naruszenie bariery naskórkowej, no jeszcze się taki mądry nie znalazł, co wspomógłby jakoś kosmetykiem jej regenerację. Owszem, można dbać o kosmetyki łagodzące, pielęgnujące, dostarczać nawilżenia, emolientów, ceramidów, ale to nie sprawia, że budowane są nasze komórki naskórka. Wraz z kosmetykiem my nie dostarczamy komórek naskórka, ani tym bardziej nie powodujemy spojenia desmosomów. To tak jakbyśmy chciały spróbować zniszczenia, które są we włosie, jakoś sklejać kosmetykami. No nie, jeżeli doszło do naruszenia struktury włosa, no mówi się, że tam Olaplex, ale wiecie, jak ktoś ma naprawdę mocno zniszczone włosy, to nawet Olaplex nie jest w stanie załatwić całej roboty, tylko włosy muszą odrosnąć. I troszkę podobnie z naszym naskórkiem. Jeżeli dojdzie do tego naruszenia jego szczelności i zniszczenia tych połączeń pomiędzy komórkami, to żaden kosmetyk tego po prostu nie zakleja. Można łagodzić powierzchnię skóry, ale skóra musi się po prostu sama odbudować. Więc na początek zalecałabym, żeby sobie spróbować od kosmetyku, który zawiera raz kwas o dużej cząsteczce, to może być glukonolakton, albo może to być też kwas laktobionowy, on też ma bardzo dużą cząsteczkę. A dwa, wybierać taki kosmetyk, który nie jest stricte złuszczający, ponieważ czytając zapewnienia producenta w przypadku kosmetyku Slavia, nie mamy tu wprost informacji o tym, że ten kosmetyk ma działać złuszczająco. Nie, on jest tutaj bardziej jako w kompozycji dodatek, coś, co ma nam sprawić, że inne substancje aktywne będące w tym kosmetyku raz będą lepiej działać, bo kwasy, przez to, że działają destrukcyjnie na desmosomy i na nasz naskórek, sprawiają, że lepiej wchłaniane są inne substancje aktywne. Kwasy działają nam pośrednio jako promotory przenikania, same nie transportując w głąb skóry innych związków, ale sprawiając, że ta skóra jest bardziej chłonna na inne czynniki aktywne. Ponadto ten krem, przez to, że zawiera glukonolakton raz, sprawi, że powierzchnia skóry będzie bardziej gładka, więc będzie ładniej odbijać światło, ładniej pracować z tym światłem, przez co skóra się wydaje być taka jakby bardziej napięta, bardziej zliftingowana, a dodatkowo ten glukonolakton sprawia, że skóra poprzez to, że delikatnie cały czas jest stymulowana do prawidłowej keratynizacji naskórka i pozbywamy się nadmiaru martwych komórek, to wtedy nie dochodzi do czopowania ujść gruczołów łojowych zbyt dużą ilością komórek i też poprawiana jest praca gruczołów łojowych, zwężane są ujścia gruczołów łojowych, więc przynosi to ulgę osobom, które mają problemy z cerą tłustą, mieszaną czy trądzikową, albo taką z rozszerzonymi ujściami gruczołów łojowych, mówiąc potocznie porami. Nie jest to kosmetyk, który w pierwszej kolejności jest opisywany jako złuszczający i nawet producent nie wskazuje na to, że po stosowaniu tego kosmetyku na przykład będzie jakaś wylinka na skórze. Absolutnie nie. Glukonolakton nawet nie ma takiego działania w takich stężeniach, w których jest dodawany do kosmetyków powiedzmy dostępnych tak dla konsumenta, nie jakichś tam profesjonalnych. Więc nie będzie takiego efektu dawał, ale to nie znaczy, że kwas nie działa. Właśnie poprzez systematyczne stosowanie możemy ten efekt zaobserwować. I właśnie jeżeli chodzi o krem Slavia, on ma tak naprawdę pod koniec składu dodatek tego glukonolaktonu. I z całą pewnością wiele osób mogłoby powiedzieć, że co tam, taka niewielka ilość, to pewnie bardziej jako konserwant, to jako wspomożenie dla pracy innych substancji aktywnych. No i owszem, natomiast jeżeli ktoś robi pierwsze podejście do kwasu, to nawet taka niewielka ilość może nas zaskoczyć i może spowodować, że ta skóra bardzo mocno na ten preparat zareaguje. Z racji tego, że to jest taka teoretycznie, nie znam receptury, niewielka ilość, to kosmetyk ten jest przeznaczony do stosowania codziennego, więc te z Was, które chciałyby zaobserwować po stosowaniu kwasów efekt i nie są zbyt systematyczne w tej pielęgnacji, w takim pamiętaniu, żeby po ten kwas na przykład sięgnąć raz w tygodniu albo raz na 2 tygodnie, wolałyby mieć coś do codziennego stosowania, żeby nie zapominać o stosowaniu kwasów, no to właśnie tego typu preparat mogłabym zaproponować. Sądzę, że też ciekawą opcją taką do stosowania codziennego jest kosmetyk, który na przykład niekoniecznie ma sam w sobie kwas, ale na przykład sól jakiegoś kwasu. Przykładowo, jeżeli mówimy o kwasie salicylowym, który jest kwasem bardzo o małej cząsteczce, dodatkowo kwas salicylowy jako jeden z niewielu kwasów jest rozpuszczalny w tłuszczach, jest lipofilowy, więc tym bardziej on ma świetne możliwości przenikania przez barierę hydrolipidową i właśnie przez nasz naskórek i to sprawia, że on naprawdę mocno na skórę działa. Ale na przykład sól sodowa kwasu salicylowego, sodium salicylate, ona już aż tak mocnych właściwości nie wykazuje. Tak mocnych nie, ale delikatne jak najbardziej, więc taka sól odkwasowa może być ciekawą opcją, azeloglicyna również jest tego typu przykładem oraz sól sodowa kwasu glikolowego, czyli sodium glycolate. Więc pierwsza metoda oparta jest na tym, że używamy kwas codziennie, ale w bardzo niskim stężeniu, w cząsteczce, która jest duża i przez to w sposób taki bardzo delikatny na skórę oddziałuje, by móc poobserwować sobie tą skórę, jak ona pracuje, a także wybierać kwasy o dużej cząsteczce lub nie czyste kwasy, ale takie w formie soli, by jeszcze dodatkowo to działanie było delikatniejsze. Natomiast druga metoda to jest metoda, którą bardziej bym mogła polecić dla tych z Was, które nie mają problemów z zapominaniem o jakichś grupach kosmetyków. I to jest bardziej preparat, który używamy sobie raz na jakiś czas. I przykładowo ja mam tutaj Brightoner ze Skintra i to jest tonik kwasowy.
To jest tonik, który z relacji tego, jak go producent rekomenduje, można sobie go używać od raz do 5 razy w tygodniu, czyli stosujemy to po prostu tak często, jak nam sugeruje nasza skóra. I przykładowo mogę powiedzieć, bo to jest kolejny kosmetyk, po którym sięgnęłam, ponieważ Slavia, pomimo tego, że właśnie tu jest glukonolakton, jest to bardzo delikatne, wiele osób mogłoby powiedzieć, że nie widzi efektu. Moja skóra miała z tym kosmetykiem po raz pierwszy styczność, no i pod koniec takiego codziennego stosowania troszkę sobie skórę podrażniłam. Dlatego naprawdę zwracam uwagę, że to, że jest kwas w kosmetyku, to nie znaczy, że tam słabo działa, to tam mogę sobie, nie wiem, zapomnieć o pielęgnacji, stosować w dużej ilości, nakładać bez opamiętania, nie stosować filtrów. No nie, to wszystko w jakiś sposób na skórę oddziałuje. Ale jak już mi się skóra zregenerowała, chcąc pokazać Wam inną metodę, jak jeszcze można podejść do kwasów, postanowiłam przetestować sobie właśnie ten ze Skintra tonik. I początkowo używałam go sobie raz w tygodniu, ale już po kilku tygodniach zauważyłam, że to jest dla mnie osobiście zbyt duża ilość i zredukowałam do stosowania raz na 2 tygodnie. I to jest na przykład dla mojej skóry ok opcja, więc wyobraźcie sobie, dla mnie raz na 2 tygodnie, gdzie producent rekomenduje, że można to używać nawet 5 razy w tygodniu. Więc jest to totalna różnica i to bardzo pokazuje, jak skóry potrafią być różne i różnie reagować na kwasy. Dla każdej osoby inna intensywność, inna częstotliwość nakładania kwasów, inny rodzaj kwasu, inne jego stężenie będzie właściwe. Więc albo idziemy do kosmetologa i poprzez konsultację pomagamy sobie, pytamy się, jaki kwas byłby dla nas ok, jaki preparat, no albo niestety metodą prób i błędów musimy do tego dojść, co nasza skóra lubi, z jaką częstotliwością. Ten tonik akurat, on jest opisywany, że też nie ma działania fotouczulającego, ale jednak producent nie rekomenduje, żeby nakładać go na dzień, więc tylko wieczorem. No i właśnie obserwujemy, w jaki sposób skóra reaguje. Ten kosmetyk też producent zaleca, żeby używać go nie dłużej niż 3 dni w ciągu, a potem dzień przerwy i potem ewentualnie kolejne 3 dni w ciągu. Więc pomimo tego, że jest to taki kosmetyk dobrze przebadany pod kątem tego działania fototoksycznego, fotoalergizującego, który może jest przeznaczony do takiego stosowania dla każdego typu skóry, to jednak warto przy kwasach trzymać rękę na pulsie i obserwować skórę. Jeżeli chodzi o ten kwas, to tutaj jest kwas migdałowy 5%, kwas traneksamowy 2%, kojowy 1%, a także 1% witaminy C. Połączenie witaminy C jako substancji hamującej enzym tyrozynazę w połączeniu z kwasami daje świetne właściwości rozjaśniające przebarwienia. To jest właśnie taka jedna z metod, które są bardzo przyszłościowe w kontekście rozjaśniania przebarwień, łączenie kwasów z substancjami będącymi inhibitorami tyrozynazy. Na ten temat mówiłam Wam troszeczkę więcej na Instagramie.
To są dwie metody, od których zaczęłam swoją przygodę z kwasami, chcąc zaobserwować, jak moja skóra reaguje. Także zachęcam przede wszystkim do tego, żeby testować, próbować, albo właśnie udać się na konsultację do specjalisty, jeżeli tylko macie taką możliwość, bo to zawsze jest niesamowita wartość dodana, jeżeli specjalista popatrzy na Waszą skórę i bez tych prób i błędów łatwo będzie wtedy wejść w tą kwasową pielęgnację. Ale rozumiem, że też nie każdy musi mieć ochotę na takie konsultacje i uzewnętrznianie się, więc zalecam, żeby znając potrzeby swojej skóry, dobrać też odpowiednią metodę wejścia w tą pielęgnację kwasową. Nie szarżować, nie przesadzać, albo postawić na troszkę mocniejsze złuszczanie, ale rzadsze, albo częstsze, ale przy pomocy bardzo niewielkich stężeń, delikatnych formuł, bo to też będzie na skórę działało. Oczywiście warto jest przygotować sobie także kosmetyki, które wiemy, że nam się sprawdzają, takie o właściwościach łagodzących i nawilżających, ale pamiętajcie też o tym, co powiedziałam Wam na samym początku. Żaden kosmetyk nie odbuduje nam bariery rogowej naskórka, więc przede wszystkim, jeżeli dojdzie do jakiegoś podrażnienia, czujecie, że za mocno złuszczyłyście sobie skórę, to po prostu trzeba kosmetyk kwasowy na jakiś czas odstawić i to nie jest tak, że nagle tych efektów nie będzie, że zaprzepaścimy uzyskane rezultaty. Absolutnie nie. Przez to, że kwas działa bardzo długotrwale na skórę i ten proces, który cały zaczyna zachodzić w skórze, on trwa, to spokojnie poprzez odstawienie kosmetyku kwasowego, zrobienie sobie przerwy, a stawianie bardziej na nawilżenie czy łagodzenie sprawimy, że ta skóra po prostu będzie lepiej się regenerowała i lepiej odbudowywała. W przypadku pierwszego podejścia do kwasów, nawet nie tyle pierwszego w sensie pierwszy dzień, tylko pierwszy kosmetyk kwasowy, który chcecie wykorzystywać, pamiętajcie też, że nasza skóra intensywnie reaguje na tak mocne substancje aktywne. Nierzadko zdarza się, że pojawia się wysyp niedoskonałości, naprawdę intensywna kaszka. I to nie znaczy, że w takim razie trzeba tego kwasu dokładać więcej i więcej, żeby to złuszczyć. Spokojnie. To jest pierwsza reakcja skóry. Wynika z tego, że nagle ta skóra dostała mocny bodziec, próbuje się przed nim obronić. Być może doszło do troszkę nadprodukcji sebum, co przyczyniło się do utrudnienia odrywania się komórek naskórka i łatwość czopowania ujść gruczołów łojowych, stąd ta kaszka. Też często dochodzi na skutek podrażnienia do takiego wysypu niedoskonałości, ale to jest efekt tak naprawdę tylko przejściowy. To oznacza, że skóra dostała kopa i zareagowała, a nasza skóra musi przyzwyczaić się, że jak powinna prawidłowo reagować na taki intensywny bodziec. Więc nie próbujcie na siłę zmieniać coś w tej swojej zaplanowanej drodze, tylko mając tą swoją drogę, Wciąż tą skórę pielęgnować. Nawet jeżeli używamy coś codziennie, stosujmy sobie codziennie. No chyba że naprawdę doszło do jakichś podrażnienia, zaczerwienienia, to wtedy nie. Ale jeżeli doszło do wysypu kaszki, nie stosujcie takiego kosmetyku więcej. Używajcie codziennie, ale w takiej ilości, którą zamierzałyście sobie stosować, bo wiecie, że wasza skóra akurat taką ilość kremu lubi na co dzień. Jeżeli używacie coś bardziej, co raz na jakiś czas Wam uzupełnia pielęgnację, to też nie starajcie się robić częściej takiego peelingu, tylko zachowajcie sobie to, co założyłyście, czy tam raz w tygodniu, czy raz na 2 tygodnie, żeby móc potem zobaczyć, jak ta skóra reaguje, bo przy kwasach tak jest, że na początku może efektu nie być, będziemy tą skórę traktować tym kwasem, no bo chcemy w końcu ten efekt zobaczyć i jak się to wszystko skumuluje, to jest po prostu jak tykająca bomba, będzie pff. I naprawdę może dojść do podrażnienia, zaczerwienienia. W przypadku nadużycia kwasów nawet może dojść do powstania przebarwień. Także to jest bardzo ważne, że nawet jeżeli używamy przebadane produkty, bezpieczne i delikatne, to nigdy nie możemy wykluczyć jakichś indywidualnych reakcji naszej skóry. Tak, dlatego tak bardzo stawiam na ostrożność i Was na to uczulam. To, co chcemy uzyskać, zwężenie ujść gruczołów łojowych, sprawienie, że skóra jest bardziej gładka, taka bardziej napięta, mająca taki swój wewnętrzny blask, pięknie pracująca ze skórą. Ten efekt uzyskamy, ale dopiero po jakimś czasie od stosowania kosmetyku kwasowego i nakładanie więcej i więcej kosmetyku kwasowego nie sprawi, że efekt nastąpi szybciej, bo jest to bardzo powiązane z tym, jak nasza skóra pracuje i w jaki sposób ona będzie na ten kwas oddziaływać. I właśnie dokładanie kwasów nie sprawia, że skóra pracuje szybciej. W taki sposób bardziej działa retinol, więc jeżeli wprowadzacie retinol też do kwasów, tylko to jest też delikatne połączenie, na które trzeba zwracać uwagę. Ale tak na przykład działa retinol, on poprawia keratynizację, może przyspieszyć proces wytwarzania tych nowych komórek naskórka. Tak, kwasy w taki sposób nie działają. Po prostu nasza skóra, reagując na bodziec drażniący, który wynika z działania kwasów, ona może chwilowo aktywizować pracę swoją i produkcję większej ilości komórek naskórka, ale to nie jest tak, że cały czas ta skóra w ten sposób jest stymulowana. Stąd przy pierwszych podejściach pojawia się wyrzut niedoskonałości i kaszka, ale to po prostu trzeba przetrzymać. Potem zazwyczaj jest taki etap takiego, nie, nic się nie dzieje, może lekkie wysuszenie skóry, nawet może pojawić się etap pogłębienia zmarszczek na wskutek po prostu takiego troszkę podsuszenia skóry, złuszczenia nadmiernego tej warstwy rogowej. Po prostu skóra wygląda na suchą, pergaminową i zmarszczki są bardziej pogłębione. Nic fajnego. Więc wiele osób wtedy na przykład widząc taki efekt, no, używa dużo kosmetyków takich bardziej o działaniu odżywczym.
nawilżającym, regenerującym, odbudować tą barierę hydrolipidową, gdzie bariera hydrolipidowa, bariera naskórkowa są całkiem dwie różne rzeczy. Ale nic dziwnego, że chcemy tą skórę jakoś regenerować i po prostu działać SOS i jakoś odwrócić to, co widzimy, co się dzieje na twarzy. To jest po prostu po kwasach coś takiego, że to się zdarza, to się przytrafia i to się przydarza. Więc trzeba to wziąć po prostu na klatę i jeszcze po prostu przeczekać. I dopiero potem zazwyczaj, po tych różnych perypetiach, ta skóra zaczyna wyglądać ładniej, bo właśnie doszło do tego, że wszystkie te komórki naskórka, na które ten kwas sobie tam oddziaływał przez jakiś czas, zostały zastąpione już świeżymi. Ta nasza skóra w końcu zaczęła wiedzieć, jak ma reagować na ten kwas i produkuje te komórki naskórka lepszej jakości, troszkę bardziej odporne na ten kwas, co przyczynia się do tego, że właśnie już nie ma tych skutków ubocznych, jakiejś kaszki, tylko w końcu ta skóra zaczyna wyglądać tak, jak my byśmy sobie tego życzyły. Więc pamiętajcie po prostu też o tym, że to jest normalne, że na początku dochodzi do różnych przykrych skutków ubocznych, jak chociażby to pogłębienie się zmarszczek, bruzd, linii, które są na skórze, do pergaminowego wyglądu tej skóry. Czasami zdarza się, że jakieś łuszczenie się pojawi, wysuszenie tej skóry, wysyp niedoskonałości. Tak, ale to jest totalnie normalne przy kwasach i to świadczy o tym, że skóra zareagowała i po prostu trzeba nie przerywać, ani nic nie intensyfikować, tylko dalej w ten sam sposób skórę stymulować, bo ta skóra poprzez systematyczną, jednolitą stymulację zaczyna się uczyć, jak ma na ten związek reagować. Przyswaja to i się dostosowywuje. I wtedy po tych najgorszych perypetiach w końcu osiągamy efekt, na którym nam zależało, czyli ta gładkość, piękny blask, super wyglądająca skóra ze zwężonymi ujściami gruczołów łojowych, ale jednocześnie przy tych wszystkich super efektach może pojawić się problem z odwodnieniem i wysuszeniem. Dlatego zachęcam, żeby robić sobie od kwasów przerwy. Zima, wczesna wiosna to jest bardzo fajny czas na rozpoczęcie kuracji kwasowej, ale już kiedy będzie takie naprawdę mocne słońce, maj, początek czerwca, lepiej jest sobie te kwasy odstawić, bo raz, że promieniowanie UV wtedy mocniej na skórę może oddziaływać, przez co mogą pojawić się przebarwienia. No ale zobaczcie, no jest wiele kosmetyków na rynku, które jest albo tak delikatna, albo tak przebadana, że nie powinna dać tego efektu jakichś przebarwień. Ale po prostu chodzi o to, że ta nasza skóra poprzez kwasy jest wywoływany stan zapalny w skórze, taki to nie jest stan zapalny taki jak na przykład w gabinetach kosmetycznych czy kosmetologicznych, że dochodzi do podrażnienia, zaczerwienienia. Nie. Ale jednak ta skóra Reaguje na tę destrukcję w taki sposób, że produkuje więcej różnych czynników, które przyczyniają się do produkcji różnych związków w skórze, które mają ją odbudować. Więc jest to dla naszej skóry bardzo niecodzienna sytuacja i bardzo nienaturalna. Jeżeli nie będziemy robić tej przerwy od kwasów, to może dojść do takiej sytuacji, że ta skóra zamiast dobrze pracować, będąc stymulowana i dawać ten efekt, który chcemy uzyskać, ona po prostu powie nie, finito, ja już nie mam siły pracować tak na wysokich obrotach i pas. W tym momencie dojdzie do ścieńczenia skóry właściwej, pogrubienia naskórka, więc będzie taki ziemisty efekt, jeszcze większa widoczność gruczołów łojowych zamiast ich zwężenie poprzez to zgrubienie naskórka, to po prostu jest wtedy taki wizualny efekt, że te pory są takie bardzo zauważalne, one nie są rozszerzone, one potrafią być malutkie, węziutkie, ale to ich ukształtowanie jest takie bardzo charakterystyczne i po prostu są bardziej widoczne. Dodatkowo będą wytwarzane metaloproteinazy, które rozkładają nasz kolagen w skórze, a to wszystko na skutek tego stresu oksydacyjnego, który wynika z takiego zbyt mocnego bodźca, już takiego zbyt destrukcyjnie na skórę oddziałującego. I to nie jest tak, że jak my sobie na ten okres letni odstawimy kwasy, to wtedy po prostu nagle wszystkie te efekty będziemy mogły o nich zapomnieć i dopiero tam na wiosnę będziemy znowu mogły robić kwasy i znowu walczyć o tą skórę. Nie! Bo właśnie te efekty, które my uzyskałyśmy podczas kuracji dotychczas stosowanej, one z nami zostają. Po prostu ta skóra, ona się odbuduje, ona będzie lepiej nawilżona, ale ona wciąż będzie działała tak, w jaki sposób była stymulowana. Bo o to chodzi w stanie zapalnym, który jest tak bardzo stosowany w kosmetologii, w medycynie estetycznej, że efekty, które przy jego pomocy są uzyskiwane, one zostają z nami na przynajmniej kilka miesięcy. I dopiero potem, na przykład na jesień, znowu wracamy do tej stymulacji skóry w dobrym kierunku i to wejście ponowne w kwasy może już być po prostu przyjemniejsze, łatwiejsze. Wiemy też, jaki kosmetyk wybrać, może jak sobie to zintensyfikować, zobaczyć, jak nasza skóra będzie reagować. Po prostu pielęgnację kwasami nie stosujmy doraźnie, tylko myślmy o niej w taki sposób bardziej holistyczny, bardziej całoroczny i bardziej planując sobie tę kurację na taki bardziej dłuższy czas. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny, że pomógł Wam zrozumieć, w jaki sposób ta skóra działa i jak sobie wejść w te kwasy. Jeżeli macie już jakieś doświadczenia z kosmetykami kwasowymi, to dajcie mi znać, jakie były Wasze początki. Czy poszło gładko? Czy doszło do jakiejś wtopy?
Czy była jakaś komplikacja, jak z niej wyszłyście i czy któraś z tych metod była dla Was bardziej okej? Jak ta Wasza skóra reagowała? Bo myślę, że takie komentarze, jak mi napiszecie, to one będą pomocne dla osób, które myślą o rozpoczęciu kuracji kwasami, bo każda skóra jest inna i fajnie jest przeczytać opinie i doświadczenia innych osób, innych użytkowniczek, żeby wspomóc się w wyborze tego odpowiedniego preparatu kosmetycznego. No i po raz kolejny przypomnę, ale to jest naprawdę fajne i ważne, że jeżeli nie czujecie się na siłach, to warto skonsultować się z kosmetologiem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!